Ale, ale, no witam cię serdecznie na tym odcinku, moi drodzy. Kolejny film, który powinien nas uspokoić niesamowicie oraz rozluźnić. Witam serdecznie. Tak, tak, dobrze myślicie, dobrze myślicie, moi drodzy. Satysfakcja. Nie wiem, jak mówię to słowo, to się śmieję, bo już naprawdę ty tyle z tym słowem się wiąże mój kanał, że mnie to bawi. Moi, ale dobrze, moi drodzy, na samym początku zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie ten kanał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subik dla mnie jest bardzo ważny, moi drodzy. osiemset tysięcy widzów już jest niedługo, dlatego zostaw subika. Trzech ostatnich obserwatorów mojego Instagrama, moi drodzy, losowych oczywiście. Dziękuję każdemu, że mnie obserwujecie. Przepraszam, że teraz tam jestem nieaktywny aż tak, ale jeżeli również chcesz się pojawić na ekranie, no to zaobserwuj mojego Instagrama. No, dziękuję wszystkim. Jeżeli dzisiaj powiem wow, no to kończymy film. Czegoś takiego jeszcze nie robiłem, więc muszę się przygotować na to, żeby po prostu tego nie powiedzieć, bo będzie kaszana i muszę się pilnować bardzo i to bardzo. No, chłop tutaj na wrotkach jest totalnym kocu. Ja pierdzielę, Michael Jackson na wrotkach, elegancko. Nie możemy powiedzieć tego słowa właśnie, o którym wcześniej mówiliśmy, moi drodzy, bo wtedy wyłączam film i to jest... <laughs> Jaka suknia. Nie mogę, no nie. O, to są takie buty, co, co, co mają siatkę i se piasek, no. To niezbyt dobre buty po prostu na plażę chyba, nie? O Boże, moje kolana by były już w dwóch częściach. Oła, ale jest, jest dobry jest gościu. Ty, pa, jajka to są. Te jajka chyba były gotowane, nie wiem, z pięć dni. Co tam się stało? Pilnujcie się, moi drodzy, wy też? Nie, bo, bo moi drodzy, no mamy challenge. Jeżeli powiemy te słowo, no to kończymy film. Mam nadzieję, że nam się to uda. Malowanie sufitu w ten sposób, to jest chyba jakiś pokój dla dziecka był. O Jezu, ale, ale gruby ten, znaczy ten, ten długopis strasznie dużo tego marnuje. Tuszu, jakby to powiedzieć, ale o, love. Miłość, moi drodzy. My mamy, moi drodzy, miłość do satysfakcji <laughs> wychillowania oczywiście. O, samolot z... A nie, myślałem, że jakiś samolot z papieru toaletowego będzie składany. O ja nie mogę, ale dobre. Nie, to, to mi się podobało, widzowie. To mi się podobało. Co, wbijanie paznokcia w jakiś ogór? <laughs> Co? A i to, o nie! O Jezu, jak to smutno, nie! To płakało. Bo to fajnie wyglądało, ale też smutne, no. Bo to naprawdę wyglądało jak jakaś twarz, dosłownie. To jakieś kurde kluseczki są układane. Jeżeli, nie, no nie powiem tego słowa, moi drodzy, nie, nie mogę. Ja nie, nie chcę kończyć tego filmu, nie chcę kończyć satysfakcji. To jest dość proste, po prostu nie mogę powiedzieć słowa. Tylko najgorsze po prostu, jeżeli zapomnę o tym. Jeżeli zapomnę o tym, żeby o to powiedzieć. Był jakiś w ogóle jakiś wielki karp chyba, czy coś tam. Nie, nie zwróciłem aż tak uwagi. Czy to jest cebula? O ja, a to jest... Ale dobre, ty. No i to się nazywa, moi drodzy, I Q dobre ludzkie. <laughs> Co? I Q dobre ludzkie. Że się układało wielkością, moi drodzy, ta, ta cebula, nie? Ta cebula się układała wielkością, zarąbiste. No tu co, jakieś kurde talerze z metalu, co to jest? O żeż ty! Co to jest?
O ja, ale satysfakcja. Ty, ale to jest niebezpieczne, chłop sobie bez... A to nawet, to była kobieta czy chłop? Bo teraz nie wiem, ale nieważne. Tylko że to niebezpieczne, żadnej maski nie mieć, kurde, to, to szkło się tak na, na wszystkie strony leci. Aha. Tu widać po prostu osoby, które już naprawdę są dobre w tym, co robią, o. Pracownicy. Okej. A i woda nie wyleci. Ja nie mogę. To jeszcze jakiś młody ten. Jakiś młody to zrobił, zarąbiste. O, ale dobra, pa. I znowu trafi. A to u nas z daleka dosyć rzuca, nie? Dobrze, dobrze idzie, dobrze, dobrze. Satysfakcja, moi drodzy, to się liczy. To się liczy satysfakcja oczywiście. To jest czyszczenie jakiegoś, kurde, McDonalda. <laughs> Nie no, ja nie wiem, bo ja nie chcę też za dużo mówić, bo jak dużo mówię, to potem się nie ograniczam w słowach i mogę powiedzieć te słowo, którego nie mogę powiedzieć. A filmu naprawdę nie chcę kończyć. O, jak to jest idealnie malowane. Takie serduszko. To jest jakiś talerz, nie? Taka miska, no. Miseczka. Jakie wzorki zarąbiste! A to co jest? Aha, włosy se układa na to. Fajnie. Chciałem takie coś. <laughs> O, to jest jakieś, jakieś buty, kurde, co na straganach pewnie będą. Te, to, takie buty mi się z takim czymś kojarzy, po prostu, że na straganach są ułożone. Takie tanie buty. No jest jakaś zwykła siateczka, no. Cięcie siatki to jakoś nie powoduje jakoś radości. No, ale nie chcę wam dzisiaj ciąć, żebyście widzieli po prostu, że nie powiedziałem tego słowa, nie? O to chodzi. Jak to działa, że... Aha, bo on ma takie ten, urządzenie na sobie zamontowane. Może tak gry robią, mi się wydaje, że tak komputerowe gry robią w ogóle. Tak obstawiam przynajmniej. Widziałem, jak FIFA robią, to, to mniej więcej na tym samym właśnie polega. Co, krojenie ziemniaków? Ale dlaczego? <laughs> Dlaczego? <laughs> Co to jest za urządzenie? Pan nawet nie dotyka tego. Tego, ziemia, ziemia jest sama ubijana. Tego. Nie wiem, bawią mnie niektóre te filmy, są dziwne. Okej. Zrobiła sobie łódkę po prostu z liścia, super. Aha, to jest, to jest ten, nie, to jest inny film, to jest muszla. Ale dziwne, taki musz-, nie, nie ma takich muszli, halo, co to jest? Jakiś fake. <laughs> Maka-, Makaron Raymond, to się chyba tak nazywa, nie? Ja nie mogę, i co? I... Czy to jest miód chyba, nie? Nie wiem, nie wiem. Jezu, jakie ciasto. Normalnie. Co może pizza? Największa pizza w naszym życiu.
Co, co oni z takich rzeczy robią? Co może te kluseczki, czy co? To to wygląda, jakby on chciał taki wielki bochenek chleba, a nie! On to wydłuża tak jakby. Nie wiem, to no, dziwne rzeczy są, moi drodzy, w innych krajach, po prostu my, my nie znamy takich rzeczy, okej? Tu se leci jakaś paczka tik-taków, w które <laughs> sypie piaskiem, nie wiem, moi drodzy. No, no slow-mo po prostu, zwykłe slow-mo. O, ale równiutko, piękność. Piękność. Ani razu nie powiedziałem wow. Jezus, powiedziałem! Moi drodzy, ale jeszcze w tak głupi sposób chyba nigdy nie powiedziałem wow, naprawdę. Nie wiem, w najgorszy sposób to <laughs> powiedziałem. Co tu się... Nie, no, nie, nie wiem, no żał żałosne, nawet nie przez film, tylko przez własną głupotę to powiedziałem. Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę do góry. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i żegnam was. To jest, to, to był przypadek, moi drodzy. To, to nie miało tak wyglądać wcale. Wcale to nie miało tak wyglądać. Jest mi przykro po prostu. Wpadajcie na mojego Instagrama, zasubskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że każdy łapeczkę zostawi. Jestem, jestem zawiedziony po prostu, widzowie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano!